Średniowieczny Wrocław, jak każde ówczesne miasto, narażony był na niebezpieczeństwo ataku wrogich wojsk. W obronie przed atakami wznoszone były mury obronne i budowano fosy. I w tym wypadku można powiedzieć, że Wrocław był miastem uprzywilejowanym, gdyż fosa miejska została zbudowana w oparciu o naturalne i sztuczne odcinki Odry i wpadającej do niej Oławy. Dzięki temu we Wrocławiu można było wybudować aż dwie fosy. Taki stan rzeczy istniał od trzynastego wieku. Wówczas miasto zostało otoczone dwiema fosami. Wewnętrzną, zwaną Oławą Miejską albo Czarną Oławą, i kilkaset metrów dalej zewnętrzną, wzdłuż której przebiegał mur obronny z basztami. Jej przebieg pokrywał się z dzisiejszą trasą W Z. Od siedemnastego wieku mury obronne Wrocławia wraz z jego fosą zewnętrzną robiły na wszystkich olbrzymie wrażenie. Zostały wówczas przebudowane w potężny, otaczający miasto bastion i zmieniły bieg fosy. Względy sanitarne przesądziły jednak o likwidacji fosy zewnętrznej. Jej likwidację rozpoczęto w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym dziewiątym. W jej wyniku skrócono bieg Oławy, która wówczas uchodziła do Odry na wysokości dzisiejszego Muzeum Narodowego. Z tamtego okresu pozostała do dzisiaj zatoka nazywana Zatoką Gondoli. Inną pozostałością fosy zewnętrznej jest dzisiejsza promenada staromiejska, pełniąca rolę terenów rekreacyjnych. Północna część Wrocławia została całkowicie pozbawiona jakichkolwiek umocnień. Zlikwidowane zostały wszystkie odnogi Odry, pozbawiając tym samym Ostrów Tumski charakteru wyspy, a Ostrów to inaczej wyspa. Jedynymi pozostałościami po dawnej fosie w tym rejonie są dwa stawy. Jeden w ogrodzie botanicznym, a drugi w parku Stanisława Tołpy.
Mury obronne Wrocławia przetrwały do około tysiąc osiemset szóstego roku. To jest do czasu, gdy wojska napoleońskie pod wodzą brata Napoleona Bonaparte, Hieronima, zdobyły Wrocław. Jedną z decyzji Hieronima Bonaparte było zburzenie murów obronnych. Decyzja ta, aczkolwiek podyktowana celem osłabienia możliwości obronnych Wrocławia, była zbawienna dla miasta, które dusiło się wewnątrz murów. Miasto dzięki temu zyskało nową przestrzeń, co przyczyniło się do jeszcze szybszego rozwoju Wrocławia. Rozbiórka murów trwała aż do tysiąc osiemset trzydziestego ósmego roku. Ich pozostałość możemy dzisiaj podziwiać przy Alei Juliusza Słowackiego na tyłach Galerii Dominikańskiej i przy ulicy Księdza Wincentego Kraińskiego.